Lato, wakacje, podróże, zrobiło nam się tak błogo. Pozostańmy w tym radosnym nastroju, a ja opowiem Wam za chwilę o pewnym spotkaniu. Spotkaniu, które zaowocowało niespodzianką. Cała historia zaczęła się wcześniej. Pamiętacie, kto w naszej rodzinie L R obchodzi w tym roku osiemnaste urodziny? Oczywiście nasz jedyny, niezastąpiony i wyjątkowy aloes. Niezmiennie jest naszym eliksirem życia. Zawiera ponad dwieście siedemdziesiąt substancji aktywnych. Teraz, gdy jest pełnoletni, może powinnam mówić o nim poważniej. Aloe vera barbadensis milleri. Choć może nie. Dla nas zawsze pozostanie naszym ulubionym i jedynym aloesikiem. Troszczymy się o niego od samego początku. Nasze plantacje, jak wiecie, są pod specjalnym nadzorem. To powoduje, że jest w perfekcyjnej formie, zarówno w Meksyku, jak i w Allen, jak i u nas, w produktach, które wszyscy tak kochamy. Produktach o najwyższej jakości. A dbają o to Instytut Fresenius, Rada Naukowa do Spraw Aloesu i oczywiście L R. Zapewne już wiecie, że nie bez powodu nawiązałam do aloesu i do tej naszej rodzinki. Rzeczywiście przedstawię Wam dzisiaj najmłodszego członka tej rodziny. A wszystko zaczęło się w piękny dzień, kiedy to aloes spotkał palmę. Tak, naprawdę palmę. Ta palma ma mało wdzięczną nazwę, bowiem nazywa się euterpa warzywna. Rośnie w Amazonii, dorasta do piętnastu metrów, a jej liście są bardzo długie, mają około trzy i pół metra. Są one skupione na czubku drzewa i na tych liściach kwitną przepiękne kwiaty, biało-czerwone. Ale nas najbardziej interesują owoce. Owoce tej palmy skupione są w takie grona w pobliżu łodyżek. Są one podobne do borówki, ale mają jedną dużą pestkę. Co to takiego? Odkryję Wam tajemnicę. To są jagody acai. U nas jagody rosną nisko, trzeba się po nie schylać, a jagody acai rosną na drzewach. I to radosne spotkanie między aloesem a jagodami acai zaowocowało właśnie nowym żelem aloesowym Acai Pro Summer. Bazą żelu jest oczywiście aloes, jest go osiemdziesiąt pięć procent. Poza nim są jagody acai, właściwie sok z jagód acai. Acai to jest tak zwany superfood. Tego terminu użyto po raz pierwszy dwadzieścia lat temu. Oznacza on żywność pochodzenia naturalnego, której skład i właściwości mają działać dobroczynnie na ludzki organizm. Jagody acai są bogate w witaminy. Są to witaminy A, witaminy z grupy B, witamina C oraz witamina E.
Witaminy A i E to tak zwane witaminy młodości. Sok z jagód acai zawiera także mikroelementy. Są to przede wszystkim magnez, miedź, cynk, wapń i potas. Jagody acai zawierają również pełnowartościowe i dobrze przyswajalne białko, a także kwasy tłuszczowe omega trzy i omega dziewięć, a dodatkowo przeciwutleniacze. Tak bogaty skład sprawia, że jagody acai mają niezwykle korzystny wpływ na ogólną kondycję naszego organizmu. Acai Pro Summer działa na trzy sposoby. Chroni organizm przed odwodnieniem, chroni go przed promieniowaniem słonecznym i podnosi naturalną odporność całego organizmu. Pierwszy sposób działania Acai Pro Summer, czyli ochrona przed odwodnieniem, to przede wszystkim uzupełnienie płynów i elektrolitów. Istotną rolę pełni tu magnez, bowiem poza tym, że bierze udział w setkach procesów przemiany materii, które nieprzerwanie odbywają się w naszym ciele, to właśnie reguluje równowagę wodno-elektrolitową organizmu i wspiera funkcjonowanie nerek. Magnez poza tym jest bardzo ważny dla nas. Wpływa na koncentrację, na działanie mózgu, poprawia nastrój. Ma też wpływ na przewodnictwo nerwowe i układ mięśniowy. W przeciętnej diecie brakuje około jednej trzeciej dziennego zapotrzebowania na magnez, a kawa, alkohol i leki obniżają jego poziom. Nie jest łatwo stwierdzić obniżony poziom magnezu, bo jest jonem wewnątrzkomórkowym, ale bardzo łatwo odczuwamy jego niedobór, szczególnie wtedy, gdy budzimy się w nocy, odczuwając bolesne skurcze mięśni. Niedobór magnezu może spowodować też zaburzenia rytmu serca. Wiemy, jak ważna jest suplementacja magnezem. Stosujemy w końcu ProBalance. Jednak nowy żel Acai Pro Summer będzie świetnym, wakacyjnym uzupełnieniem suplementacji. Letnie słońce, choć przyjemne i pożyteczne dla organizmu, bowiem poprawia nasz nastrój, wpływa na produkcję witaminy D, ma też swoje ciemne strony. Słońce niesie ze sobą także zagrożenie, spowodowane głównie poprzez promieniowanie U V A i U V B. Promieniowanie U V A przenika przez zwykłe szyby. Pamiętajmy o tym, jeżdżąc samochodem oraz siedząc blisko okna w słoneczny dzień. Oczywiście najpoważniejsze zagrożenie to zmiany nowotworowe skóry, które mogą się pojawić nawet po jednorazowym poparzeniu słonecznym. Dodatkowo do tego zagrożenia jakże poważnego dochodzi coś, czego również nie lubimy, czyli tak zwany photoaging, czyli starzenie słoneczne, które jest związane ze zniszczeniem włókien elastynowych i kolagenowych naszej skóry. Należy więc ze słońca korzystać, ale rozsądnie. Aby zapobiec problemom, unikajmy słońca w godzinach największego nasłonecznienia, czyli między jedenastą a czternastą. Używajmy filtrów, chrońmy całe ciało odzieżą, nośmy też okulary przeciwsłoneczne oraz zadbajmy o odpowiednią dietę i odpowiednią suplementację. Ogromną rolę odgrywa tutaj witamina A.
Witamina A z jednej strony działa przeciwstarzeniowo, a z drugiej wpływa na produkcję melaniny, czyli naturalnego barwnika, który ma funkcje ochronne dla naszej skóry. Inne silne antyoksydanty zawarte w soku acai chronią nasz organizm przed stresem oksydacyjnym. I są to miedź, cynk i witamina C, które są silnymi przeciwutleniaczami. Miedź dodatkowo ma wpływ na pigmentację naszej skóry, a pigment naszej skóry, tak jak już wcześniej mówiliśmy, ma funkcje ochronne. Żel Acai Pro Summer ma także wzmocnić naszą odporność w okresie letnim. Może się to wydawać dziwne, przecież okres letni jest odmienny niż okres jesienno-zimowy. Dlaczego właśnie w tym czasie nasza odporność jest dla nas tak ważna? Wiemy, że słońce wpływa korzystnie na naszą odporność. Jednak poparzenie słoneczne, nadmierna ekspozycja na słońce mogą ją paradoksalnie osłabić. I jest to jedna z przyczyn, dla których latem możemy mieć odporność obniżoną. Dochodzą do tego podróże, zmiany stref czasowych, czasami niestety stres i napięcie na dworcach, na lotniskach. To wszystko powoduje, że latem nasza odporność również może być osłabiona. I dlatego powinniśmy o nią dbać także latem. Mamy na to rozwiązanie. Polifenole, witamina C, miedź, cynk, składniki odżywcze zawarte w żelu acai pomagają chronić nasz organizm w okresie letnim. Nasz nowy żel Acai Pro Summer, tak jak zresztą i inne nasze produkty, ma oczywiście najwyższą jakość. O wszelkich innych szczegółach związanych z nim opowiem na webinarze, który pojawi się już niedługo. Śledźcie naszą stronę internetową. Nowy żel Acai Pro Summer. Naturalny, letni i pyszny. Aniu, wyglądasz na zamyśloną.